Dzień dobry. W tym odcinku pokażę Państwu, jak dbać o swoją pracę, czyli jak nie stracić jej skutkiem różnych nieszczęśliwych przypadków. Otóż jesteśmy zobowiązani w zasadzie do tego, żeby swoje projekty archiwizować, ponieważ tylko w ten sposób możemy wrócić do wcześniejszych, może bardziej udanych wersji. TIA Portal przechowuje projekty w katalogach, więc bardzo często wystarczy skopiować cały katalog. Jest to jednak niewygodne i takim poprawnym sposobem robienia archiwum to jest w opcji Project wybranie opcji Archive. I tutaj, proszę Państwa, polecam zaznaczanie Add Date and Time do nazwy pliku, to the file name. Dlaczego? Dlatego, że my często z różnych powodów, kopiując plik, nie zachowamy jego oryginalnej daty. I wtedy tracimy informację o tym, kiedy to archiwum zostało wykonane. Dlatego dodanie daty i godziny na końcu nazwy pliku powoduje, że nie nadgramy sobie archiwum, które stworzyliśmy wcześniej, po pierwsze, a po drugie mamy zawsze zapisaną datę i godzinę wykonania tej archiwizacji. Uruchomię tę opcję i na pulpicie powinien powstać plik z archiwum. Chociaż nie zmieniłem ścieżki, więc tak naprawdę archiwum nie powstanie na pulpicie, a powstanie w katalogu w dokumentach w Automation i tutaj widzimy właśnie plik ze zarchiwizowanym projektem. Gdybyśmy zobaczyli na jego właściwości, to widzimy, że jest to plik z rozszerzeniem ZAP14. Ta 14 na końcu oznacza, że jest to zrobione w TIA Portal w wersji 14. Mamy tutaj opis, kiedy to zostało utworzone i jakie to jest duże. Tego typu plik możemy później wykorzystać do odtworzenia projektu w tej właśnie opcji. Dziękuję Państwu bardzo.